Witaj, doktorze.
Charlotte! Ha, a, a, ale jak?
Pytasz, co było po tym, jak zostawiłeś mnie?
Zaraz, co?
Po upadku w przepaść gobliny znalazły mnie i wzięły do Gundahara. To on mnie wyleczył. No, częściowo wyleczył. Moja noga nie będzie już tak sprawna.
Charlotte, szukałem cię tygodniami. Nic to nie dało, bo zabrały cię gobliny.
Mam ci wierzyć?
Ale to prawda. Hej, a to co to ma znaczyć?
Gundahar potrzebował pomocy i otrzymał ją. Najpierw stworzyłam lepszą broń i zbroję, żeby mógł się bronić przed wrogimi plemionami goblinów. A potem inne wynalazki.
Wiesz, że broń, którą zbudowałaś, wykorzystano przeciwko ludziom?
Teraz wiem! Widać, Gundahar pozbył się wrogów wśród goblinów, a potem postanowił odpłacić ludzkości za kryształowe wojny. Jak się zorientowałam, przestałam.
Charlotte, naprawdę przepraszam cię za wszystko. Ale to minęło. A my znów jesteśmy razem. Proszę cię, Charlotte, nie mamy czasu. Chodź ze mną.
Nie.
Co? Ale dlaczego?
Jestem sprawczynią zbyt wielu tragedii. Nie powinnam więcej przebywać z ludźmi.
Proszę, nie pleć głupot.
Nie!
Rozumiem. Jeśli kiedyś zmienisz zdanie, proszę, daj znać. Nieważne, gdzie wtedy będę, przyjdę po ciebie. Przysięgam.
Żegnaj, doktorze.